Bardzo licznie zresztą, jak nasza szkoła zawsze. Teraz wytłumaczę Wam, na czym będzie polegała nasza dzisiejsza zabawa. Ponieważ mamy tutaj trochę weteranów, więc mogę spokojnie powiedzieć, w tym roku zmieniamy regulamin. Nie będzie tak jak do tej pory, tylko będziemy się bawić inaczej. Będziecie chodzić po mieście, o czym zapewne Pan już mówił. Tam będziecie musieli dotrzeć do określonych punktów, w których będzie trzeba albo rozwiązać zadanie, odpowiedzieć na pytanie i też starać się zdobyć jak największą ilość punktów. Życzę Wam bardzo serdecznie, żeby to była maksymalna liczba punktów. Konkurs jest drużynowy, a więc miejsce zajmujecie jako drużyna i jako drużyna udzielacie odpowiedzi na pytania, tak? Kto wie, możecie odpowiadać, z tym, że pamiętajcie, że zawsze jest czas na to, żeby się naradzić, tak? Zawsze możecie się naradzić, wybrać sobie tą odpowiedź, którą, że tak powiem, większość przyjmuje jako waszą własną. Ponieważ jak się naradzamy, to często jest tak, że ktoś musi podjąć decyzję i powiedzieć na przykład, którą datę wybieracie, prawda, czy które nazwisko uznajecie, czy co to jest za budynek i tak dalej, jak to zwykle w naszych konkursach. Bardzo proszę, żebyście wybrali teraz pomiędzy siebie kapitana. Macie już wybranego? No, to jest teraz chwila na to, żeby wybrać kapitana. Bardzo serdecznie. Proszę, mamy się No, to możecie tutaj chodzić, prawda? Na szczęście pogoda jest ładna. Bardzo proszę, żeby nie zmieniać kolejności, żeby udawać się tam w takiej kolejności, jak my tutaj zaznaczyliśmy, od 1 i tak dalej. Otrzymacie również taką kartę. Tak, Agnieszka jest przewodnikiem, tak? Agnieszkę wpisujemy. Tą kartę będziecie przekazywać zawsze jury i jury będzie Wam tutaj wpisywało za każde zadanie maksymalną ilość punktów. Oni mają swoje karty, ale tutaj jest też taka dla Was. Tu jest maksymalna liczba punktów w każdym zadaniu, ile można zdobyć. W sumie można zdobyć 67 punktów dzisiaj, a tutaj będzie jury wpisywało Waszą punktację. Zrobiliście plakat, tak? Już jest, widziałam, pod szybą przygotowany do oceny. Plakat będzie też oceniany przez jury, też otrzymacie za to punkty i w jednym miejscu zostaniecie poproszeni o to, żeby uzasadnić wybór takiej, a nie innej tematyki waszej wystawy, bo ten plakat jest pomysłem na wystawę i dlaczego właśnie mieliście taki, a nie inny pomysł. Jak obejdziecie już wszystkie punkty, zdobędziecie wszystkie punkty, wszystkie 67 punktów, to potem bardzo proszę, żebyście do mnie przyszli, nie uciekamy. Ja Wam zabiorę tą kartę z punktacją, a Was zaproszę.
Aha, rozumiem, że już wiecie, nad czym dyskutujemy. Jak uzasadnić, dlaczego taki wybór, tak? No to słusznie. Ponieważ są Pamiętajcie, są trzy kościoły.
W każdym jakaś wystawa dotycząca tego, no.
Historii tego kościoła. Do kiedy był, przez jaką religię użytkowany, jak.
Tak, dokładnie.
Możecie powiedzieć coś o tym, że nocą, bo tam to odniesienie do nocy muzeum.
Tak.
No, zainspirowaliście się tym.
Dobrze, okej, okej.
Już dwa
Chcieliśmy się wpisać w tą akcję.
No,
Poza tym ludzie wieczorem mają... Poza tym, słuchajcie, to jest taki klimat właśnie,
nastrój lepszy, klimat.
O niczym innym nie myślałem, tylko o tej nocy muzeów cały dzień.
sakrum, prawda?
No, nawet dwa.
Naprawdę tak mi zależy na tej nocy muzeów.
To właśnie
Proszę pani, i to ja, to z mojej strony wyniknęła ta inicjatywa, żeby powiedzieć o żeby była to noc.
Tu coś, I tutaj był ten obraz, co nie? I ten Wyszyński tutaj był kiedyś z papieżem naszym.
Oczywiście z moich terenów to tu nie ma żadnego czego, co ja miałem jakąś Więc na razie się nie boję.
Tu jest święty Józef.
Święty Józef będzie za nami, 12 dzień, dobra.
Pytanie numer 1 brzmi następująco. Proszę podać nazwę narodowości ostrowskich katolików. Jak brzmi? Przeliterujcie sobie, sprawdźcie, głośno mówić.
No, ale narodowość Polacy czy narodowość polska, czy co?
No, Narodowość.
Polska nie.
Narodowość, no to Polacy.
To jak? Uwaga, ostateczne.
Antoni podpowiada i proszę, bierze udział tak samo. Co? Narodowość ostrowskich katolików.
Nie
Nie kombinujcie za dużo, bo przedobrzycie.
Ale nie. No właśnie o to nam chodzi.
Polacy.
Kapitan, jaka brzmi odpowiedź?
Jeszcze sekunda. Jak ostatecznie?
Ostrowskich katolików.
No dobra, okej, zgadzam się.
Czyli Polacy.
Na pewno?
Na pewno.
Zaznaczamy jedynkę. Polacy. Oczywiście. I teraz macie pełne 2 punkty. Zaczynają dobrze. 0 nie macie już, czyli już mamy 2 punkty, czyli wstydu nie ma, <laughs> niech będzie 0. <laughs> Jest dobrze. Polacy, oczywiście. Pamiętajcie, że nadmiar wiedzy czasami jest szkodliwy bardziej od niedomiaru. <laughs> Także tutaj logicznie myślimy, dobrze myślicie, wszystko jest dobrze. Przechodzimy do pytania numer 2. Pytanie numer 2 mówi tak. Kardynał, arcybiskup metropolita gnieźnieński i poznański, urodzony w 1869 roku w Ostrowie Wielkopolskim, absolwent Ostrowskiego Gimnazjum. Proszę podać jego nazwisko. Jak brzmi nazwisko ostrowskiego kardynała?
Metropolitę Gnieźnieńskiego, podpowiem, prymasa Polski, jedyny ostrowski prymas Polski.
To na pewno.
Dalbor.
Na pewno? Tak. Zaznaczymy. Jest.
Ej, mapa, Angelika Ocek, pierwsze liceum, synagoga.
A synagoga jest przed Ocekiem czy po Oceku?
Po. Przed.
Rok, w którym Ostrów dostał się pod panowanie pruskie.
Możecie sobie położyć tam te kieszoneczki, czy tu, jak wam wygodniej.
93. No.
Ale nie ma czasami innej daty jakiejś?
Jeszcze
Nie, to był drugi zabór wtedy, no.
Powstanie Bractwa Świętej Anny.
To zostawmy na koniec.
Zakończenie budowy katedry 1907.
No. Tutaj, tutaj.
Zakończenie budowy drugiego drewnianego kościoła. No to pięknie.
To był pierwszy chyba, nie?
Tak.
434.
To było utworzenie odrębnej parafii w Ostrowie.
No to tak, to było utworzenie odrębnej parafii.
Budowy drugiego drewnianego.
No ale pierwszy ten drewniany to był ten Najświętszej Marii Panny, nie?
Nie.
Świętej Marii Panny nie jest drewniany, dziewczyno.
No wcześniej był chyba.
Nie, to jest jedyny kościół, który stoi tam na tym miejscu.
Idźmy się odrzutu.
Nie było innego nigdy.
1434 był pierwszy, a potem tamten drugi był późno. Później.
1570, nie? Coś takiego.
No chyba by najbardziej pasowało, co?
A co dalej mamy jeszcze?
To bierzemy to?
Powstanie
Zobaczcie, bierzemy to do tego kościoła?
Anny to nie jest inaczej Bractwo Kurkowe?
Nie.
Mamy datę powstania Bractwa Kurkowego.
730 to było powstanie Bractwa
1830.
No.
A to robimy
Nie Bractwo Kurkowe.
A to robimy jako ten drugi kościół, patrzcie.
To chwileczkę, może odwalmy te daty, które
Nie, nie, nie.
No to mamy już ten.
1571 to był pożar.
Tak, to był pożar, to w życiu.
Czyli słuchajcie, może odłóżmy na bok te daty z tych, które już znamy.
Dobra, to jest pożar.
Po.
To jest założenie Bractwa Kurkowego. 1430 odrębna parafia w Ostrowie, 1717 to jest nowy statut Ostrowa.
Przywilej.
To jest pierwsza wzmianka.
Tutaj było Przebędowskie.
Tak, Przebędowski właśnie. Tutaj jest pierwsza linia kolejowa Poznań-Kluczbork.
Tak,
Tutaj było
Za podanie tych ważnych informacji z biografii wybranych osób będzie można zdobyć 3 punkty, a dodatkowo za wskazanie tutaj wśród tych portretów osoby, o której mówicie, to będzie 1 punkt można zarobić. No i co dalej? Tutaj na tych kartkach na odwrocie są napisane nazwiska kilkunastu osób, które w różny sposób były związane z Ostrowem. No zależałoby nam, żebyście też dopowiedzieli, nawet jeżeli ktoś na przykład tylko urodził się w Ostrowie, tutaj spośród tych osób, żebyście zaznaczyli, że taki był związek tej osoby z Ostrowem. No i takie najważniejsze fakty z życia, co ta osoba robiła, czym się zajmowała zawodowo, czy czym zasłynęła. No to byśmy chcieli podać, jak będziecie wiedzieć jeszcze, w jakim okresie ta osoba żyła, no to też będzie bardzo dobrze. I teraz trzeba wylosować. Może kapitan? Kto jest kapitanem czy kapitanką? To poprosimy panią kapitan o kartę i proszę wskazać osoby, które będą losować, czy może pani kapitan będzie losować, to już jest...
Julia i Kacper, losujecie.
3 kartki proszę wylosować.
Matko święta, Kacper, losuj normalnie.
Tutaj są, To, co jest na obrazku, wcale nie mówi o tym, co jest na odwrocie, tak? Także tym się nie sugerujcie. No. Kogo? Józef Krauskopf, tak?
No to jest ten.
No dobra,
No a to jeszcze jedną trzeba wylosować, tak?
To Kacper jeszcze jedną. Pokaż.
O, to o tym nic nie trzeba było.
No to dobrze, to powiedzcie nam, kogo wylosowaliście, tak? Albo najlepiej dajcie nam te kartki, chyba że...
Będę przedstawiał jakiś obiekt znajdujący się w Ostrowie. I waszym zadaniem pierwszym, to będą takie trzy zadania do każdego kompletu, jeżeli na pierwsze odpowiecie, będzie po prostu określenie tego, co widzicie na ilustracji na puzzlach. Tak? I teraz, czy będzie to łatwy obiekt, czy trudny, to zależy od waszej wiedzy, ale również od waszego szczęścia. Teraz będziecie losować
A to są obiekty takie, jak były w poprzednich czasach, czy jak Różne.
Proszę? I stare, i aktualne.
Tak jak zostały zbudowane i współcześnie jakby różne. Losuj tylko te współczesne.
Kto losuje? Znaczy,
Jo teraz.
Proszę, jedna tutaj koleżanka trzyma. Kolega, proszę.
5 dobrze.
Nie wiem, kto jeszcze.
Numer w dzienniku.
Kacper, ty akurat szczęścia raczej nie masz.
4, bardzo ładna liczba, ja lubię 4.
Przynajmniej miałem.
Cyferki niezłe, prawda? Proszę mi dać teraz piłeczki. 4, 5, 8 i 8.
Mamy szczęście?
4.
Oczywiście. No i
zawsze.
Wierzymy panu na słowo.
Tak? Bo ja losowałem.
To teraz mi się tutaj wysypało.
Żydowski Kirkut. Dobra. Czekaj. To tutaj? Czekaj, bo nie widzę od tej strony.
Chwila. To tutaj. Na pewno na 200% to tu.
To tutaj jeszcze gdzieś.
Dobra, my już rozpoznaliśmy jakby co.
To tutaj i to tu.
To my mamy tutaj.
A już rozpoznaliście, czy nie umiecie?
Tak, tak.
I nie to.
To tutaj?
Nie, dobrze.
Czy brakować nie brakuje, może być nie od pary, bo to nie wypadło.
A to tutaj. No i ci, co to?
To jest sąd i więzienie, tak.
Sąd i więzienie. Wybudowane w 1800.
Dobra, to nie jest ważne.
Poczekaj, poczekaj.
Sąd i więzienie to jest.
Dobra, wiemy wszystkie, nie? Tak, tak.
Pomnik kogo jeszcze?
Za poprawną odpowiedź tę dostajecie jeden punkt. Jeżeli będzie odpowiedź niepoprawna, dostajecie 0 punktów i nie będzie dwóch następnych pytań.
To może zacznijmy od którego? Może od tego zaczynamy?
Tak, tak.
Na tym skończmy może. Potem tam.
Ale no twardy mamy trzy krzyże.
Jest bardziej tu.
A nie tu?
Nie, to jest tego papieża.
Kartę, więc czekamy na was pod muzeum, dobra?
Tu jest.
A co tam jest?
A jeszcze i sądowa.
Więzienie. Tu jest więzienie, tu jest więzienie.
Dobra.
To powiedzmy tak, tu jest Kirkut,
Kirkut.
Ale odsuńmy się, bo tego nie widać.
A gdzie jest? No chwila, ale na razie, moment. Tu jest Kirkut, na pewno.
Tutaj jest Tak, tak, tu jest, bo
Kirkut, tu jest więzienie.
I tu jest ten albo ten, wybierzcie X-a.
Na pewno ten albo ten?
Tak, 100%.
To ten środkowy.
Bo my go minęliśmy, ja czytałem jeszcze o nim.
Na pewno ten środkowy?
Dobra, to ten dalej.
A nie
Ten, Ten środkowy.
Środkowy.
Ale na pewno środkowy?
Czekaj. Nie, bo w tą stronę jest
Ale masz autorytet, wierzą w ciebie jak nie wiadomo.
Czekaj, nakieruj trochę. Trochę.
Tu jest plac tego, nie?
Bo ty się na tym znasz.
Dobra, dziewczyny?
To tutaj na pewno będzie, tak.
Tak jest.
23 stycznia.
Tutaj jest więzienie.
Jest sąd.
Chwila, nie.
Nie.
No tak.
Dobrze, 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 dobrze.
Bo tu jest Sądowa i Ledochowskiego,
No, tak.
To albo to moim zdaniem, ale ja właśnie nie wiem, które.
Chwila, chwila.
Czekaj. Gdzieś w tych obrębach będzie.
No, czy dalszy.
I co, czego jeszcze szukamy?
A nie tu, bo co tutaj mamy?
No właśnie, mi się też wydaje tak jak Antek.
Słuchajcie, czego jeszcze szukamy?
Ledochowskiego.
Nie, tutaj jest krzyż, jeszcze przed tym jest pomnik, jest później pomnik tego, Środkowy.
No to dobra, no to to.
Środkowy.
Środkowy.
Dobrze, z tej strony, że się tak wyrażę, ale to nie musi być ten czy ten, bo to nie o to chodzi, żeby wskazać środkowy krzyżyk, wiesz?
A jak mam pokazać?
Żeby tak jak pokazaliście.
Aha, czyli tu.
Tak jest. I co tam jeszcze było? Co tam jeszcze?
To już trzy powiedzieliśmy. Tu, tu i tu.
Dobrze, po jednym punkcie macie. Macie w sumie 10 punktów na 12 możliwych. Także gratuluję Wam serdecznie.